Siemka, to jest pierwszy odcinek z challenge. Ze mną jest Pajong H D
Siemanko.
I będziemy dzisiaj grali, kurde, nie wiem, w challenge. Tak, a więc lecimy.
Tak, lecimy.
Ok, great. Idziemy. Rank, ranking.
What?
Yy, accept.
Aha. I o co w tym chodzi, powiedz im.
Że ja jestem czerwonym, ty tym i musimy jechać. Musimy tu naciskać. I kto pierwszy dojedzie? Ja jestem czerwonym.
Jak kurde widzicie, oczywiście wygrał Speedy.
Bo jestem, bo jestem Speedy, bo jestem szybki przecież, dlatego jestem Speedy.
No właśnie, Speedy. Przetłumaczcie sobie to na polski.
Czekasz na właściwy moment?
Yy, szybciu, szybciutki.
Oto najlepsza okazja.
Yy, jakieś gunwo się włączyło.
Wyprzedaż w Hyundaiu. Wybierz nowoczesny model Hyundai'a z wysokim upustem, dodatkową premią za odkup twojego
Ale chociaż zaprezentujemy Hyundai'a nowego.
No, przynajmniej jest Hyundai, no.
obecnego samochodu dowolnej marki oraz atrakcyjne finansowanie.
Oby mnie z YouTube'a nie wywaliło tylko filmu zaprezentowanie reklamy Hyundai'a.
Nie zwlekaj! Przyjdź do salonu Hyundai'a.
No. Yy, to było niechcący, to się samo włączyło.
Wyprzedaż rocznika dwa tysiące piętnaście. Sprawdź wysokie upusty, premie za odkup i atrakcyjne
To się samo włączyło.
Pomiń reklamy.
finansowanie.
Okej, teraz jedziemy Pong, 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 Ponga jedziemy.
What? Accept.
Accept.
I o co w tym chodzi teraz?
Play. Teraz jedziemy, kurde. Musimy odbijać to. Jak ja ci trafię, to wygrywam! Kurde, dostałeś punkta. Jest, ja dostałem punkta.
Jeden. Co Speedy?
Wow! Za szybko leciało.
To za szybko! Przecież ty jesteś Speedy.
No, w sumie racja.
Nie ma dla, nie ma dla ciebie nic szybszego.
Jest.
No i znowu wygra Speedy.
Ciekawe, może nie. A wygra.
No.
Ok.
Oczywiście wygrał Speedy. Ej, a kto by, a kto by inny?
Jej, może. Kurde, ta reklama.
A kto by inny wygrał?
A tu są jeszcze inne challenge.
What? No daj ten.
Okej, lecimy ten. Nie wiem, o co w nim chodzi, ale spoko. Accept. Y, dobra, czekaj. Y, don't end boxes, stop the limit.
Aha.
Aha.
Fajnie.
Czekaj, czyli musimy dotykać.
Dobra, wiem. Umiem angielski.
Ty pierwszy.
E, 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 e.
Aha, kto pierwszy ten? Kto zrobi więcej tych?
Aha, i jak zrobimy na przykład jakiś kwadrat, to wtedy... A kto więcej zrobi kwadratów? Ej, Stefan, czemu ty masz więcej kwadratów? Tu będzie mój! Jest! Ej, kurde, ty masz więcej kwadratów.
Ja dwa naraz zrobiłem, widziałeś Speedy?
Ja też. A, mój kwadrat będzie, mój będzie. Kurde. Ej, kurde, Stefan. A, to twój był. A, wygrałeś.
Kto wygrał?
Ty.
Ja?
No.
Jej!
Lecimy.
Widzicie? Umiem pobić Speedy.
Lecimy. Kurde.
Speediego. O, kolejna.
Bo klikałeś byle gdzie. E, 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 e. Do widzenia. Pająk H D dopiero później będzie miał filmik pierwszy ode mnie. Haha, bo ja wcześniej zacząłem YouTube'a od niego. Haha, i dopiero będzie zakładał kanał po, po tym odcinku.
No. No.
Tak.
I będzie Five Nights at Freddy's.
Trójka. Kolory...
Święta noc.
Aha, musimy... trzy, dwa, jeden. Musimy... Ten... Musimy dotykać. A, wygrałem. <laughs>
A, Speedy wygrał.
A, bo jestem za szybki dla ciebie.
Stulpysk.
Kurde, głupie reklamy.
Głupie reklamy.
Okej, to, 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 tu przeszliśmy to, to idziemy. Tabliczkę mnożenia.
Nie, nie umiem.
Dodawanie. Nie, ja, ja nie umiem ułamków.
Ja też.
Ułamki są głupie.
Ja w ogóle nic nie umiem. Kółko i krzyżyk.
Nic nie... Ej, nie, nie, nie.
Kółko i krzyżyk!
To na razie.
Dobra. To co to jest?
Nie wiem. Aha, musimy tu też dotykać, tak? Pokażę tym. Wow! Stefan!
Ło, dobry to jest! O co chodzi?
Wygrałeś! Wygrałeś! Kurde, reklama.
Sorry za te reklamy.
Niech tam lecę. Mm, lecimy.
Mm, kółko i krzyżyk.
Kuj krzy, krzyżyk. Akcept.
O tak. Play.
Ej, Stefan! Jeszcze raz w to gramy, bo nie ma.
Dobra.
Jest, jest tak, że ja, ja zacznę.
Są dwie rundy. Dobra.
Aha, no to ja pierwszy zaczynam.
Dobra.
Teraz ty. Wygrałem. Dobra.
Teraz ja zaczynam.
Okej. Nikt nie wygra. Nikt nie wygra. Ło, twoja stara!
Co? Kur! Speedy, wkurzasz mnie.
To ja jestem kółkami. No ty krzyżykiem! <laughs>
Speedy, wkurzasz mnie.
Ej, czemu ja mam kółka? O, dzięki. No ej! Jakieś lagi. Jakieś lagi.
Lagi tu są, ziomy.
Jeszcze raz kółko.
Ja pierdzielę.
Jeszcze raz kółko i krzyżyk.
Mhm.
Aha.
Ła!
<laughs> Oła.
Ła. Ja pierwszy.
Żeby to nie był długi odcinek. O, ja nie pomyślałem.
Ha! Zaraz cię zabiję, Speedy. Obiecuję ci to.
Teraz twoja, teraz twoja kolej. Twoja kolej.
Mm.
Mm.
To chęć.
Wygrałem! O, dzięki, <laughs> dzięki, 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 dzięki.
Co? Ja sam ich postawiłem. Ty?
Nie ma tak.
Ty mnie wykończysz.
Wygrałem, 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 wygrałem.
Ty mnie wykończysz, Speedy. Cicho. Cicho. Dobra, mniejsza o to.
Może zrobimy intro, nie wiem. Dobra, o nie, ranking włączyłem. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Go.
O, Speedy wyprzedzę, Speedy umie klikać.
No pająk nie.
Pajon G H D nie. Nie umie klikać.
No.
Nie umiesz grać w case clickera.
Nie, nie gram w to, kurwa. Ja, ja się poddaję.
Nie, nie ma podawania.
Koniec odcinka.
Chodź, kurde.
Wyłączam to.
Jeszcze jeden challenge.
Ostatni.
Nie, jeszcze, jeszcze tak do końca tych wszystkich challenge'y.
Się wkurzyłem na ciebie. Właśnie Kółko i Krzyżyk to był ostatni.
O, randomowy.
O, dawaj randomowy.
Możemy stworzyć własny challenge.
Dawaj. Na koniec odcinka weźmiemy jakiś randomowy.
Accept.
O, to co robimy?
O, jest. No, dobra. Ja pierwszy, ty.
Mhm.
Ja pierwszy.
Jakieś turbulencje.
A to ja sobie dam to.
A ja... Tu.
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 Tu. <laughs> Myślę trochę przy kółko i krzyżyk. Teraz ty. Ja. Ty. Ja. Kurde, też pomyśl, też nie pomyślałem.
Myślę.
Ja. Ty.
Ja.
Myśleć, panie. Nie, była twoja kolej. To zostawiłem za ciebie.
Teraz ty.
A no w sumie. Ty.
Nikt nie wygrał.
Ale jaja.
Zobaczyłem puste miejsce. Teraz, teraz naciskamy wszystko.
Teraz ja. Ja. Nie. Okej. O, dzięki. Wygrałem. <laughs>
Dobra, koniec odcinka.
Nie, jeszcze stworzymy swój challenge. Ciekawe, jak to będzie wyglądało.
No to już będzie za długi. Fajnie.
Nie, nie będzie za długi odcinek, co ty gadasz.
Dobra.
O. O. A, ty, ty.
Mm.
Jaki będzie challenge? Ej, a jaki zrobimy challenge? Tak, a więc y, będzie się nazywał Maricha Challenge. Proszę.
Nie wiem, co on pali.
Down. Robimy Marych. Ej, Stefan, wiesz, że możemy jeszcze zalajkować?
Marihuana. To zalajkuj.
I będziemy nowy challenge, ale to już w następnym odcinku z innymi youtuberami.
To...
To widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.
Siemanko.